Dla pana Włodzimierza Hibnera.
Szanowni Państwo, mieszkańcy ziemi nowotomyskiej, jak co roku spotykamy się w tym miejscu, aby oddać cześć poległym ośmiu Polakom. Poległym dosłownie w ostatnich dla nich chwilach wojny, kiedy było wiadomo, że w styczniu czterdziestego piątego roku Rzesza, Trzecia Rzesza Niemiecka nie ma już żadnych szans, że już właściwie czuć było, widać było wyzwolenie, a mimo tego naziści niemieccy dokonali tego brutalnego mordu w centrum Nowego Tomyśla, w szkole dwudziestego szóstego stycznia w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku w godzinach wczesnopopołudniowych zgromadzono i zamknięto trzydzieści osób w jednej z sal naszej szkoły, gdzie wrzucono wiązki granatów i oddano strzały.
Kwiaty złoży delegacja władz samorządowych powiatu nowotomyskiego.